Kochani, wszystkich widzów kanału Marko Polska Piłka, jak również fanów Roberta Malcharczyka. Moi drodzy, niestety kolejne, przepraszam, podsumowanie muszę przeprowadzić sam, więc przelecimy sobie to, co działo się w siódmej kolejce Betclic pierwszej ligi. Do tego jeszcze dołożymy karuzelę trenerską, która ruszyła pełną parą, zwłaszcza w Betclic pierwszej lidze, więc też trochę ciekawych wiadomości. Na początek powiem tylko tyle, że chodzi o dwóch trenerów, którzy znowu zostali zwolnieni, a potem o szczegółach tych sytuacji. W każdym razie, na razie <clears throat> jest dość ciekawie. Nie ma dzisiaj ze mną znowu Roberta Malcharczyka, no ale trudno. Niedługo Robert dołączy. Mam nadzieję, że następny już program z Robertem zrobimy wspólny. Dzisiaj, tak jak mówię, jestem sam, więc sam postaram się Wam przybliżyć to, co się działo w tej siódmej kolejce. Żeby nie przedłużać, zaczniemy od meczu wczorajszego, w którym spotkało się dwóch faworytów. Mówię tu o Wiśle Płock i Ruchu Chorzów. Mecz zakończył się wynikiem 3-2 dla Płocczan, a więc kolejne zwycięstwo Wisły. No i niezbyt dobra postawa chorzowskiego Ruchu, który po raz kolejny tym razem przegrywa. Ruchowi nie za bardzo się układa ta sytuacja tutaj w Betclic pierwszej lidze po spadku, no ale tak to niestety wygląda. Następne spotkanie to Arka Łęczna i powiem, że bardzo dobry mecz. Fajny, ciekawy do oglądania, dużo sytuacji bramkowych, lepsza okazała się drużyna Górnika Łęczna, pomimo że to Arka po bramce Czubaka właśnie zdobyła prowadzenie i prowadziła w tym spotkaniu 1-0, a potem Górnik wyrównał z rzutu karnego, no i na końcu Łęcznianie doprowadzili do zwycięstwa, więc ciekawe, dużo, dużo naprawdę emocji, dużo emocji w Gdyni, ciekawe spotkanie, a Jak będziemy jeszcze o Arce dzisiaj w tym programie będzie. ŁKS Łódź, ŁKS, który się w końcu Spadkowicz zaczyna powoli budzić. Drugie zwycięstwo z rzędu w przeciągu kilku dni. Tym razem na rozkładówce ŁKS-u Chrobry Głogów. I tutaj łodzianie też dobre spotkanie zagrali, szybko zdobyte bramki. Pierwsza, potem druga i już powietrze z Chrobrego uszło. W sumie przewaga ŁKS-u i to łodzianie wychodzą tutaj obronną ręką, wygrywają to spotkanie 3-0 i mogę powiedzieć, że no, nareszcie Spadkowicz ruszył w dobrym kierunku, jak również to, że ŁKS zdobył 6 oczek w przeciągu kilku dni, a przecież na początku, pamiętamy, nie potrafił wygrać spotkania, a problemy były nawet z remisami. Po raz kolejny w PKO też, no proszę, w PKO, w Betclic pierwszej lidze, przepraszam, zaskakuje Pruszkowski Znicz, który rozbija najlepszego z Beniaminków Kotwicę Kołobrzeg zasłużenie 4-0. Fantastycznie się prezentowała drużyna Znicza w tym spotkaniu. Znicz udowodnił swoją wyższość nad Kotwicą. Dobre spotkanie, zwycięstwo Pruszkowian, no i kolejne 3 punkty przypisane. Znicz na razie naprawdę też może być zadowolony i władze Znicza, i kibice Znicza mogą być zadowoleni z tych początkowych faz sezonu, bo przecież jak wiemy, sezon jest bardzo długi. GKS Tychy, Tyszanie, czerwona kartka, do tego porażka z Bruk-Betem Niecieczą, o Tychach więcej za chwilę. A Bruk-Bet się nie zatrzymuje, Bruk-Bet nadal wciąż lider PK, tutaj Betclic pierwszej ligi. Kolejny dobry mecz z Niecieczan, kolejne zwycięstwo zasłużone Bruk-Betu, no i kolejne punkty, a więc tutaj jak najbardziej Bruk-Bet robi się takim jednym z głównych faworytów do awansu do PKO Ekstraklasy, chociaż jak wiemy, z tym jednak trzeba się troszeczkę chyba wstrzymać, bo daleko jest do końca. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po rundzie, ale jak znamy Betclic pierwszą ligę, to jeszcze wiele może się wydarzyć. Na razie jednak Niecieczanie, kolejne zwycięstwo, kolejne też Czyste konto, a więc to też jest bardzo, bardzo ważne. Młodzież z Rzeszowa tym razem u siebie zremisowała z opolską Odrą 2-2. Zobaczymy, także tutaj troszeczkę się Stal wyhamowała, ale przecież tego się można spodziewać. Nie wszystkie mecze rzeszowianie są w stanie wygrać. Tu jednak z Odrą powalczyli, zremisowali 2-2. No i tak to wyglądało w tym spotkaniu. Opolanie zdobyli kolejny cenny punkt. Oczywiście wszystko zaczęło się dla Opolan też w tym spotkaniu dobrze układać. Po zagraniu Łyszczarza pierwszą bramkę już w 13 minucie zdobywa Maurutowicz. W 22 po dograniu Wachowiaka Prokić wyrównuje na 1-1. Potem niezawodny Piroch, czeski obrońca opolskiej Odry, po raz drugi zdobywa, wyprowadza Odrę na prowadzenie, jest 1-2, jest 53 minuta, no ale Bala kończy tą zabawę i mecz kończy się wynikiem 2-2, 2-2, przepraszam. Ciekawe spotkanie, 4 bramki i naprawdę, naprawdę ciekawie tutaj w Rzeszowie. I tak jak mówię, tym razem młodzież rzeszowskiej Stali zdobyła jedno oczko. Stal Stalowa Wola przegrywa po raz kolejny, tym razem w pojedynku Beniaminków z Pogonią Siedlce. Dla Pogoni jest to ważne na pewno spotkanie. No i tutaj pomimo, że to Stal rozpoczyna ten mecz lepiej, bo w 27 minucie już Banach po zagraniu Jończego wyprowadza drużynę ze Stalowej Woli na prowadzenie 1-0. Do przerwy też ten wynik nie ulega zmianie. To jednak w drugiej połowie po zagraniu Demianiuka Majewski wyrównuje na 1-1. Potem znowu po asyście Demianiuka Szypurtowski zdobywa drugą bramkę dla zespołu z Pogoni Siedlce i na końcu wydaje mi się zawodnik meczu przecież Danielewicz, który tutaj Danielewicz zdobywa trzecią bramkę w doliczonym czasie gry i w końcu Pogoń może się cieszyć z 3 punktów, a więc tak by to wyglądało, jeżeli chodzi, przepraszam, chodzi o wyniki tych spotkań. Dość ciekawie, dużo nieoczekiwanych zwrotów akcji. Pogoń Siedlce z pierwszym zwycięstwem do tej pory przecież Pogoni wcale się to tak dobrze nie układało, a w tabeli, która też ukaże się na Waszych ekranach pod koniec tego filmu, Bruk-Bet prowadzi z 19 punktami, Stal Rzeszów i Górnik Łęczna i Wisła Płock po 16. W strefie barażowej jeszcze Miedź Legnica i Znicz Pruszków. Miedź z dorobkiem 13 punktów, a Znicz z dorobkiem punktów 11 zajmuje pozycję szóstą. Jest to na pewno nieoczekiwana drużyna, jeżeli chodzi o strefę barażową, przynajmniej na początku tego sezonu. Zaraz za nimi jest też Kotwica, która również zgromadziła aż 11 oczek i jest, tak jak mówię, najlepszym beniaminkiem, chociaż w tym meczu tej kolejki dostała srogie lanie 0-4. W strefie spadkowej nadal Polonia Warszawa, pomimo zwycięstwa Poznańska Warta, Spadkowicz, który sobie no ewidentnie tutaj niezbyt dobrze radzi jak na razie. No i tą całą tabelkę zamyka nam Stal Stalowa Wola, a więc najsłabszy w sumie zespół z Beniaminków. Przed strefą spadkową na pozycji 15 Siedlecka Pogoń, ale mówię, to jeszcze wszystko się pewnie nam, kochani, przetasuje. No a my wracamy tutaj do drużyny GKS-u Tychy. Drużyna GKS-u miała pukać do bram Ekstraklasy, ale jak na razie wyzwaniem jest wygrywanie spotkań. W minionym sezonie GKS miał bić się o awans, przynajmniej w barażach, ale niestety, jak pamiętamy, wypadł poza tą strefę barażową i ostatecznie brakło mu 2 punktów w tabeli, aby wtedy zajmować to miejsce barażowe, przepraszam, ale drużyna prowadzona przez Dariusza Banasiaka zanotowała aż 5 remisów i tylko jedno zwycięstwo, a aż czterokrotnie Tyszanie też nie potrafili zdobyć bramki i mają ujemny bilans tutaj bramkowy, więc Więc władze tyskiego GKS-u rozwiązały umowę z trenerem Banasikiem i to nie tylko z trenerem Banasikiem, bo również z jego dwoma asystentami, czyli Michałem Fareksem i Bernardem Kapuściński. 51-letni trener Banasik przyszedł do śląskiego klubu w kwietniu minionego roku. W roli trenera poprowadził GKS Tychy w 52 meczach. Wygrał 20, 11 remisów i 21 przegrywając, no i zakończył już swoją przygodę z drużyną GKS-u Tychy. No, dość szybko działa ta nasza tutaj karuzela trenerska, bo również i w Gdyni oficjalnie Wojciech Łobodziński stracił też stanowisko trenera. Po czterech kolejnych meczach bez zwycięstwa Arka straciła cierpliwość i zmieniła trenera. Wojciech Łobodziński spędził na stanowisku tego pierwszego szkoleniowca 14 miesięcy. Przyszedł on latem 23 roku, a latem 24 roku z niej odchodzi. Nie jest już, tak jak podają portale Arki, trenerem gdyńskiego klubu. W minionym sezonie Łobodziński w dużej mierze Łobodzińskiego broniły wyniki. A nawet w okresie dużego niepokoju wokół klubu trzymali się ligowej czołówki i dopiero katastrofalny, jak pamiętamy, przebieg końcówki sezonu zadecydował o tym, że Arka się znalazła, że Arka nie awansowała, przegrała awans. W siedmiu kolejkach Arka tylko w tym sezonie za to w siedmiu kolejkach Arka tylko dwukrotnie zwyciężała. Ostatnie cztery spotkania to trzy remisy i porażka przed własną publicznością z Górnikiem Łęczna i to właśnie przelało tutaj też czar goryczy i ostatecznie jako trener Łobodziński odchodzi z dość przyzwoitym wprawdzie bilansem, bo to 23 zwycięstwa, 11 remisów, 12 porażek w 46 meczach daje mu średnią 1,74 punkta, ale było to za mało i niestety szefostwo Arki postanowiło zwolnić Wojciecha Łobodzińskiego. Arka nie podała jeszcze ani kto zajmie jego miejsce, ani kiedy możemy spodziewać się ogłoszenia następcy. Pewne jest jedynie, że w najbliższym meczu z Miedzią Legnica drużynę poprowadzi drugi trener Tomasz Grzegorczyk. A więc jak widzicie, dużo się zmienia, dużo jest zmian.
O Poznaniu już mówiliśmy w poprzednim odcinku, kiedy Warta po prostu tutaj zwolniła sobie Piotra Jacka. Zobaczymy, kto będzie też trenerem w poznańskiej Warcie. Na razie Wartę prowadzą asystenci, jak widać nie przynosi to żadnego chyba oczekiwanego skutku, a więc ta karuzela trenerska, moi drodzy, trwa, trwa i trwać będzie. Jestem sam ciekaw, kto jako następny straci pracę w Betclic pierwszej lidze, bo naprawdę zaczyna się tam robić dosyć ciekawie. Zobaczymy też, jak to będzie wyglądało. Na razie najbardziej chyba zadowoleni są kibice w Niecieczy, w Rzeszowie, bo ta niebieska strona Rzeszowa, czyli Stal, naprawdę gra nieźle. Myślę, że troszeczkę ulgi złapali kibice Spadkowicza, czyli łódzkiego klubu sportowego, bo jak wiemy, ten początek był dość ciężki, no a teraz jednak o wiele lepiej to wygląda. No i zobaczymy, jak w kolejnych meczach będą się prezentowały drużyny, jakie osiągną wyniki, bo jak wiemy, i Betclic Pierwsza Liga, i PKO Ekstraklasa to naprawdę, naprawdę dużo, dużo, dużo się dzieje w tych ligach, więc wszystko się zdarzyć jeszcze może. Na tym bym zakończył, żeby już nie przedłużać tego odcinka. Tak wygląda, kochani, wszystko po 7 spotkaniach. Zobaczymy w najbliższym czasie, jak to będzie dalej. Także zapraszam Was do oglądania programów na kanale Marko Polska Piłka.